Cześć kochani, Therapeutic Mama tutaj. Zobacz, co dostałam od mojej koleżanki, że jestem w ciąży. I pamiętacie, dzisiaj kontynuujemy nasze rozmowę o czym? O ubranie dla mnie ciążowe, bo już nie mieści się, pamiętacie? Tak jak widzicie, już jest czas na nowe ciuchy. <laughs> Cześć kochani, jestem w Warszawie. Zaczynam już make-up i jestem teraz z Kasią, z Cool Mamą. I będzie, ona będzie mi ubierać dzisiaj. Mamy jesienowe e, ubranie, będziemy teraz robić sesję, ale ona mi da też letnie ubranie. Kasiu, e, masz tak dla mnie ubranie, żebym nie było nago w Warszawie?
Myślę, że coś się znajdzie.
Bardzo. Kurierem przyjeżdża i ja, ja wam pokażę, co Kasia ma. E, bo to ona ma piękne rzeczy na lato, jakbyście chcieli coś zobaczyć. Ciężowe, tak? Teraz maluję. Już jestem gotowa. <clears throat> Prawie. A kobiety, mam pytanie, czy będziemy pokazać ludziom e, jesieniowe, czy jeszcze nie? Czy to jest tajemnica?
To jest dobre pytanie.
To jest chyba tajemnica. Zostawmy to na tajemnicę, zrobimy inny vlog na jesień.
Nie, możesz, po, możesz pokazać kolory na przykład, nie?
I no.
Możesz pokazać, co się dzieje, bo to już jest stylizacja.
Dobra, pokazujemy. Dobrze.
A teraz decydujemy, Davina, o tym, co, o zdjęciach, gdzie będziecie we dwie, bo tam lookbookowe już pojedyncze przegadałyśmy, a teraz chcemy, ja bardzo bym chciała, żebyście we dwie wystąpiły w tych sukienkach klasikowych, długich.
Mhm. Dobrze.
Bardzo bym chciała, żebyście były w tych kompletach, tak?
W tym komplecie. Super. Razem. Dobrze.
I trzeci, zastanawiałam się nad tymi długimi sukienkami.
Dobrze. Więc e, teraz będziemy nie pokazać jesienowe, ale później będziemy pokazać e, letniowe, żebyście mogli zobaczyć, co jest, żebym ja miała jakieś ubranie na teraz, ok? Ok, wrócimy, ale nic nie pokażę. Nic. Słuchaj, kochani, muszę pokazać jedną rzecz, to jest niesamowite. Ok, zobaczcie, tutaj są ubranie do ćwiczenia, takie spodnie do ćwiczenia ciążowe i są tak doskonale. Uwielbiam, dosłownie uwielbiam. Jeśli miałam lepsze spodnie, więc jestem zachwycona. Poczekaj, spróbuję pokazać lepiej. O, zobaczcie. Są lepsze niż znajdziemy na internecie, w Decathlon. Oh, Wreszcie mogę ćwiczyć yoga i moje spodnie albo nie ciskają tutaj brzuchem, albo nie spadną, bo są za nizie. Bardzo się cieszę. I słuchajcie, kochani, będziemy musieli z Kasią pokazać um, moje ubranie, co dostanę od niej dzisiaj, ten letnie kolekcję. Będziemy musieli to później zrobić, bo ten sesję ściągnęło i muszę lecieć do moje kurs, e, scenarzystka. Ja piszę scenariusz i mam kurs, jestem spóźniona, więc później to zrobimy. Dobra? Dobra.
Ah. Piękny poranek i mam na sobie We Are So, Wear So. I dzisiaj będę z Kasią się spotykać i dostanę Cool Mamę ubranie.
O, a to jest tamta spódnica, tylko w połączeniu z takim zestawem. Super są te rzeczy. Mamy leginsy po prostu szare i czarne. Cały czas w wkładkach laktacyjnych.
O Jezu, to ekstra.
Dzień dobry wszystkim.
<laughs> Cool Mamo, co masz dla Therapeutic Mama?
Jak już wszyscy wiemy, Dawina jest w czwartej ciąży. Nikt tego nie ogarnia jeszcze. Ja kiedyś y, byłam przekonana, że ją dogonię, ale już teraz jestem przekonana, że nie. Nie da rady, nie ma opcji.
I może chyba lepiej nie dogonisz. <laughs>
<laughs> Ja na razie mam swoje trzecie dziecko, Cool Mamę, i ona się fajnie rozwija i jestem z niej bardzo dumna. Jestem też bardzo dumna z Dawiny.
O,
E, tak, bardzo jestem z siebie dumna, bo e, być mamą czwórki dzieci to jest nie lada wyzwanie. Więc gratuluję ci.
tak.
Tak.
Dziękuję.
<laughs> Więc z racji tego, że nie masz się w co zmieścić, <laughs>
<laughs> Wow. Tak, dokładnie. <laughs>
to przyjeżdża pomoc w postaci. To na coś chłodniejszego, z pięknym printem, znasz to bardzo dobrze, czyli bluzeczka trzy czwarte. Piękny print, bardzo taki letni jeszcze, będzie ci na pewno e, fajnie ciepło. Tutaj mamy, pamiętacie, ten patent do karmienia, więc to jest ten nasz standard klasyk. Miejsce na brzuszek i patent do karmienia.
To mam. O, i mamy drugi gość. Specjalnie dzisiaj.
Cześć!
Cześć. To jest Zuzia. E, ale od czego powiedz wszystkim? Mm. <laughs> Od Whispera. I ja akurat jestem ambasadorka za te dwie dziewczyny tutaj. Cool Mamy i Whisper. Co mam?
Dziewczyny, co dalej? Ja zacznę od tego, żebyś była piękna, zwabna i powabna w to nasze piękne lato. To to jest nasza...
A to jest ten długie? To jest krótkie.
To jest, to jest krótka. Proszę.
O, super, bo ja mam ten długie.
To jest nasza sukienka Classic. Ona też tutaj spokojnie mieści brzuszek ciążowy, a patent do karmienia jest tutaj.
Mam.
Tak, jeszcze tak, nie?
Dodaję.
Przejdźmy jeszcze do, do tego samego fasonu, czyli pudrowy róż, taki totalny klasyk, też w tej sukience. Tobie jest w nim pięknie.
Poczekaj, bo ja już to mam.
Ty już to masz.
A wiesz, co zrobimy?
Co zrobimy?
Poczekaj, jak ja to już mam, może zrobimy jakiś konkurs. Może ktoś z was chcecie tą sukienkę. Czy ktoś chce?
Możesz?
To jest S K.
No.
Więc jak jakiś, jakaś piękna mama jest w ciąży albo karmie, może byście chcieli kobiety.
Tak, i tu jest karmienie.
Jaki chcemy konkurs? Co muszą robić, żeby dostać taką sukienkę?
<laughs>
Muszą e, e, powiedzieć, które z, z, jakby z kolekcji, które z, z ciuchów Cool Mamy najbardziej e, się podobają i dlaczego.
O, bardzo dobrze.
Okej, bardzo mi się to podoba.
Okej. Będziemy wybierać jedną osobę. Powiem ci w deskrypcji, co będziemy robić, ale mi się to podoba. Więc napiszcie na Cool Mamy. Jaki to jest na Facebooku?
Eee, jak piszecie Cool Mama, to będzie, a na, tak, tak, a na Instagramie jest cool mama kropka p l, bo Cool Mama była zajęta.
cool mama kropka p l? Aha. Więc na cool mama kropka p l, na Facebooku napiszcie, jaki jest wasz ulubiony yy, i dlaczego.
I dlaczego, i dlaczego? Ostatnia rzecz, ale ja uważam, że i już wiem, że to jest hicior lata, czyli nasza e, bluzka seniorita z falbankami. I tutaj macie ten patent do karmienia. Pod falbaną.
No to ja tego nie oddaję, sorry.
<laughs> Ja powiedziałam, że ja też chcę.
To będzie, to będzie musiało być moje.
Czy można bez ciąży i bez karmienia też taką?
Ale właśnie o to chodzi w ubraniach Cool Mamy, że na spokojnie jak to założycie po karmieniu, po ciąży, to będziecie w-, e, wyglądać w tym po prostu fajnie. To nie jest...
Ja jeszcze nosiłam bluzki od Kasi długo po karmieniu.
No to super, dziewczyny, ja się bardzo cieszę. Mam taką sukienkę. Będę teraz miała z czym nagrać.
Tak. I masz... se-,
I mam seniorita. Bardzo proszę.
Ja przy okazji zrobię małą zajawkę.
Albo białe.
Mogę coś opowiedzieć.
Że co? Możesz.
Tak. No dziewczyny, już bardzo, bardzo, em, to mało czasu zostało do tego, żeby Wam pokazać naszą nową kolekcję. Ja myślę, że ona będzie za miesiąc. Będą, będą super nowości. Sesja była wczoraj i wszystko, co Dawina zakładała, mówiła, że jest po prostu idealne.
Kasia Cool Mama. On jest w moim telefonie jako Kasia Cool Mama.
Moim też.
Tak? No. Kasia Cool Mama. Zuzia Whitbera. To są moje <laughs> koleżanki. Mam szczęście. E, Therapeutic Mama tutaj, oczywiście. I pamiętacie o sukienka. Jeżeli chcecie sukienka na e, Cool Mama na Facebooku, proszę zapisz, dlaczego uwielbiacie Cool Mamę i jakie ubranie i dlaczego. I dostaniecie.
Tak jest.
S K. Tak? To pozdrawiamy serdecznie z Warszawy i mam teraz co ubrać jako kobieta w ciąży.
Tak. Czwarta ciąża.
<laughs> Pa, kochani. Do zobaczenia. Pa, pa.